Skąd wiesz, czy w tym leżącym w rowie furiacie, który, aby uspokoić emocje, wypił nad ranem truciznę dla szczurów, nie walczy skrycie cichy, święty? Może tak bardzo cichy jeszcze, że tylko ty jeden, który zaczniesz o tym myśleć, pierwszy zdołasz odkryć w nim ten niezdarty głos Boga. On teraz sam na pewno nie słyszy go. Nawet się nie łudź, że jak otrzeźwieje, to stanie się nagle normalny. Tak się niestety nie dzieje. Normalność jest dziś tak rzadka jak perła wyszukana. Dlatego dziś każdy normalności się boi. Ludzie boją się życia według przykazań, boją się prawa miłości. Myślą, że zabije ich litera ta, którą sam duch czyta na głos. Nie ustępuj z prostej drogi. Nie zmieniaj nic, tylko kochaj. A jednak głos jest ten tak niezawodny i zawsze zbiera żniwo sprawiedliwie, stosownie do rozrzuconych nasion wiary, nadziei i miłości. Idź więc, zobacz, czy ten, któregoście wzięli za umarłego, nie żyje jeszcze przypadkiem. I pamiętaj, przypadków nie ma, bo jeśli uratujesz tego, który później uratuje całe wasze miasto, a po nim przyjdzie następny, który uratuje wasz kraj, choć pamiętaj, człowiekiem jest się także poza granicami waszego kraju, to pamiętaj, że nie ominie cię radość największa, co od krańca sięga do krańca. A gdy na glob patrzysz oczami dziecka i znów widzisz w lustrze zmęczoną głowę dorosłego człowieka, nie trać nadziei. Biegnij. Daj mu pić. W takich sytuacjach przygnieciony człowiek potrzebuje bardzo wiele miłości. Bądź stanowczy, idź przy nim prosto, a sam pobiegnie za tobą. Byście jeden przy drugim razem mogli już naśladować Jezusa. A wszystko zaczyna się od wrażliwego serca, które nie godzi się na zło. Amen. Alleluja. W górę serca, przyjaciele.